Prezentacja dotyczy automatycznego dodawania kont do planu kont w module Księga Handlowa programu RAKS SQL. Aby wykorzystać tę funkcjonalność, klikamy w przycisk Plan kont, co spowoduje pojawienie się na ekranie wzorcowego planu kont. Przykładowo wybieramy konto Rozrachunki z odbiorcami krajowymi o numerze 201. Klikając na nie prawym przyciskiem myszy przechodzimy do edycji. Określamy konto jako dwusaldowe. Klikając w opcję Automatyczne analityki dostajemy możliwość wyboru wzorca, według którego będą one tworzone. W zależności od rodzaju konta mamy do wyboru pełną listę, m.in. grupy kontaktów, kasy, rachunki bankowe. Wybieramy tworzenie analityki według dostawców i klikamy Zapisz. Wyświetla nam się raport informujący o utworzeniu kont analitycznych z przydzielonymi numerami pod kontem 201. Po zamknięciu raportu nowo stworzone konta widoczne są na ekranie. Aby uzyskać jeszcze lepszą przejrzystość, przechodzimy do widoku drzewa i rozwijamy listę pod kontem 201, gdzie wyświetlają się nowo stworzone analityki. Dziękuję za uwagę.